Jestem już pod koniec trzeciego rzędu. Mam dziesięć muszelek zrobionych, w zasadzie to dziewięć i pół. Jeżeli robicie mniejszą ilością oczek, z jedenastu oczek początkowych, to powinniście mieć tych muszelek osiem, a w zasadzie siedem i pół. I teraz niezależnie od tego, ile mamy tych muszelek, wszyscy przerabiamy ten koniec jednakowo. Każdy rząd, w którym będzie rozpoczynał się od połowy muszelki, będzie kończył się drugą połową muszelki, czyli na koniec nawinięcie i w miejscu, w którym już mamy te trzy półsłupki nawijane, jest tu naprawdę ciasno, przerabiamy kolejne dwa, żeby było razem po prostu pięć. I tak przerabiamy każdy rząd, w którym y, będzie połowa muszelki. Łączymy ten rząd, wbijając się w pierwszy półsłupek nawijany, od którego rozpoczynał się ten rząd. I tu robimy już normalne oczko ścisłe, nie te od tyłu, tylko normalne. Te od tyłu było potrzebne po to, żeby ładnie podkreślić dno. A, niestety o tym zapomniałam. I teraz czwarty rząd. Czwarty rząd jest tutaj u mnie. Rozpoczyna się od jednego oczka łańcuszka i następnie musimy zrobić w miejscu, w którym jest oczko ścisłe pomiędzy muszelkami, tutaj kolejną muszelkę. Czyli rozpoczynamy od jednego oczka łańcuszka. Proszę zrobić od razu nawinięcie i zerkamy w miejsce, gdzie jest oczko ścisłe pomiędzy muszelkami. Tutaj wbijamy się już w to oczko ścisłe pod dwie niteczki, czyli normalnie, i wykonujemy muszelkę składającą się z pięciu półsłupków nawijanych i ona jest dokładnie narysowana na oczku ścisłym w schemacie. Raz, Dwa, trzy, cztery, pięć. Zobaczcie, muszelka jest gotowa. Następnie musimy zrobić za muszelką oczko ścisłe na muszelce z rzędu pod spodem, na najbliższej muszelce z rzędu pod spodem. Poczekajcie chwilkę, ja sobie odplączę nieco. Oczko ścisłe robimy na muszelce w rzędzie pod spodem, dokładnie w trzecim półsłupku. Raz, dwa, trzy. Wbijam się zatem w trzeci środkowy, dokładnie na samym środku muszelki półsłupek i wykonuję oczko ścisłe. I powtarzamy muszelkę. Nawinięcie w oczku ścisłym muszelka, czyli zobaczcie, rząd tak się fajnie z rzędem zazębia, tworząc właśnie ten muszelkowy wzór. Pięć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I każdą muszelkę zamykamy oczkiem ścisłym w trzecim oczku na tej muszelce zaraz po lewej stronie. I tak przerabiamy do końca czwartego rzędu. Proszę tak przerobić. I pod koniec tego czwartego rzędu widzimy się, podaję dalsze wskazówki. Jestem już pod koniec czwartego rzędu, czyli doszłam do miejsca, który rozpoczynał, miejsca, które rozpoczynało się jednym oczkiem łańcuszka przed pierwszą muszelką. Czyli to jest dokładnie to miejsce. Muszelka i zawieszamy tą muszelkę właśnie w tym oczku ścisłym, w, w oczku łańcuszka, przepraszam. Wbijamy się w oczko łańcuszka i tu robimy oczko ścisłe, przybliżamy, zacieśniamy to wszystko, żeby nabrało kształtu torebki. Tak będziemy zawsze zakańczać rząd, który rozpoczyna się od jednego oczka łańcuszka. W zasadzie kolejne rzędy to będzie powtórzenie rzędu trzeciego i czwartego. Na okrągło powtarzamy te dwa rzędy i wtedy będą nam się tworzyć ten ładny wzór muszelek.
Pokażę Wam jeszcze, jak rozpocząć powtórnie ten rząd trzeci, bo on się rozpoczynał tak naprawdę na półsłupkach. Czyli tak wracamy znowu do połowy muszelki. Będziemy przerabiać teraz połowę muszelki. Jedno oczko łańcuszka, nawinięcie i w oczku, w którym było łączenie rzędu, w tym jednym oczku łańcuszka, wykonujemy trzy półsłupki nawijane. Dwa, jeden, dwa i trzy. I oczywiście drugą połowę muszelki przerabiamy pod koniec rzędu, czyli dokładnie to samo, co w trzecim rzędzie. Tyle oczywiście, że ten trzeci rząd był robiony na półsłupkach, a tutaj przerabiamy dokładnie to samo, co pod spodem, czyli tą połowę muszelki zawieszamy na trzecim półsłupku w muszelce obok, po lewej stronie. W zasadzie y, powtarzamy ciągle ten schemat. Oczko ścisłe, nawinięcie i kolejna muszelka w oczku ścisłym. To powtarzamy już, każdy rząd będzie identyczny. Będzie on się różnił tylko sposobem rozpoczęcia i zakończenia rzędu. Naprzemiennie będziemy właśnie te dwa sposoby rozpoczęcia. Raz będzie się od połowy muszelki, a raz od jednego oczka łańcuszka zaczynać. Także przerabiamy tak samo pięć półsłupków nawijanych, oczko ścisłe, czyli to już takie powtórzenie, i jeżeli będziecie chcieli zakończyć ten rząd, to warto sobie jeszcze, jeśli nie pamiętacie, to wrócić, cofnąć filmik do tego rzędu trzeciego. A jeśli będziecie chcieć rozpocząć kolejny rząd, to też cofamy filmik do rzędu czwartego. Także to taka tyle mojej tutaj, tyle mojego tłumaczenia, jeżeli chodzi o sam wzór. I do tego właśnie tylko momentu zrobiłam schemat, bo dalej nie trzeba, wystarczy powtarzać te rzędy. I teraz, jak długą robimy? Ile rzędów? Jeżeli troszkę cofnę, żebyście widzieli, co tutaj się będzie działo. Moja torebka ze sznurka Ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzędów, yy, takich właśnie jak Wam pokazałam. Jeden ostatni rząd, na który jeszcze do Was wrócę. Także Wy ostatni rząd robicie razem ze mną, bo będzie on minimalnie inny niż reszta. Także jeżeli przerabiacie sznurkiem pięć milimetrów albo grubą przędzą, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzędów, a ja Wam powiedziałam siedem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzędów sznurkiem. Ile rzędów tym cieńsz, cieńszą przędzą, tu Wam jeszcze powiem, no bo jeszcze nie zrobiłam, a planuję zrobić plecaczek, więc jeszcze tutaj Wam wszystko powiem. Jeszcze raz sobie zliczę, bo coś pamiętam, że tu było więcej rzędów, a to dlatego, że widać przędza jest minimalnie cieńsza od sznurka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze pamiętam. Siedem rzędów, a ósmy już był tym rzędem nieco innym. Także na ostatni rząd, niezależnie od tego, co robicie, wracacie razem ze mną. Ja tu zrobiłam po prostu wysokość mniej więcej na trzynaście centymetrów. Ta jest troszkę krótsza, więc o, ta też ma trzynaście centymetrów. A ta niebieska, ten y, habrowy czy też kobaltowy plecaczek będzie na pewno dłuższy. I to Wam też powiem, ile dokładnie rzędów musicie zrobić. Także przerabiacie teraz muszelkowe rzędy. A w następnych filmikach, już w następnych częściach pokażę dokładnie wszystko, jak zrobić klapkę, sznurki i tak dalej. Zobaczcie, co tutaj już powstało. W moim plecaczku zrobiłam siedemnaście rzędów muszelek. Mam dokładnie dwadzieścia pięć sześć centymetrów, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć centymetrów wysokości tego plecaczka. Jeżeli przerabiacie torebki, to już poprzednim razem Wam powiedziałam, ile powinniście mieć mniej więcej rzędów i wysokości. Zobaczcie, pokażę Wam dla porównania, o ile wyższy, o tak, o ile wyższy jest plecaczek od torebki. I teraz razem, wszyscy razem, niezależnie czy robimy torebki czy plecaczki, wykonamy ostatni rząd, który zaciśnie nam troszkę otwór torebki czy plecaczka.
Tutaj jest zdecydowanie za luźno, musimy to zacisnąć i teraz musicie zdecydować, która strona waszej, waszej torebki i plecaczka to będzie strona ta widokowa, widoczna, a która będzie z tyłu przy ciele. W plecaczku okazuje się, że szew, który robimy na początku, na końcu rzędu, jest widoczny i skręca w prawo. Zobaczcie, u mnie to jest to miejsce i to jest zupełnie naturalne. U mnie będzie to ta część dotykająca pleców, także idzie to do tyłu i nie ma problemów. W torebkach to miejsce praktycznie jest niewidoczne. Zobaczcie, ono troszkę jest widoczne, ale z racji tego, że torebka jest krótka, praktycznie tego nie widać. Także mocno mi się to ukazało dopiero w plecaczku. Ale tak jak powiedziałam, to pójdzie do tyłu, więc odwracam i zerkam sobie na przód. I teraz, jeżeli wykonujecie torebkę taką jak tutaj, bez klapki, czyli z tym, z tą pętelką, to musicie już w tym ostatnim rzędzie zrobić razem ze mną pętelkę. Natomiast jeżeli robicie klapkę, to na razie wy omijacie to miejsce z pętelką i po prostu robicie ostatni rząd, ten ściaśniający razem ze mną, ale bez, bez tej pętelki. Pętelka w waszym przypadku będzie dopiero tutaj na klapce. Oczywiście klapkę też pokażę, ale to dopiero po tym ostatnim rzędzie. Ta pętelka będzie u Was na klapce i ją też oczywiście pokażę, przypomnę. Także film jest trochę taki rozczłonkowany. Dużo zależy od tego, co Wy robicie, ale postaram się ogarnąć to wszystko. I teraz szydełkujemy ostatni rząd. I w przypadku osób, które robią torebki, wasza pętelka pewnie będzie no tutaj po tej stronie, będzie po tej stronie, czyli musicie zrobić cały rząd i dopiero po środku, po środku tego tyłu zrobić pętelkę. I ja właśnie tak zrobię. Prze- pokażę Wam, jak zrobić ten ostatni rząd.
I jak będę już wracać tutaj ku końcowi tego rzędu, to pokażę, jak zrobić pętelkę. A osoby, które robią klapkę, pomijają to i w ogóle Was to nie interesuje. Także teraz po prostu jest ten rząd. Jest on bardzo prosty. Trzymam trochę Was w napięciu, ale y, chciałam to wszystko tak w miarę logicznie wytłumaczyć. I teraz rozpoczynamy y, pracę w zależności albo od oczka łańcuszka, albo od połowy muszelki. To dużo zależy od tego, na jakim rzędzie skończycie, ale to nie ma znaczenia, bo po prostu różnica jest taka, ja robię jedno oczko, no bo akurat od tego rzędu rozpoczynam i muszelka będzie się składać nie z pięciu, a czterech półsłupków nawijanych. I taka cała moja filozofia, tak akurat sobie wymyśliłam i to naprawdę fajnie, tak delikatnie ściaśnia otwór na, na torebkę po prostu. Planuję jeszcze, to tak Wam powiem, już poza, po, poza tym tutaj wytłumaczeniem, planuję jeszcze do tych torebek wszyć podszewki. Planuję to zrobić ręcznie, więc troszkę pracy mnie czeka. Cztery półsłupki i oczywiście oczko ścisłe zamykające muszelkę. Tak proszę przerobić do końca rzędu. Osoby, które robią pętelkę, planują dokładnie, żeby była po środku tyłu torebki i ja y, dla Was specjalnie jeszcze tutaj wrócę i pokażę, jak ją wykonać. Także robimy po prostu muszelki z czterech półsłupków nawijanych jako ostatni rząd. Dla osób, które razem ze mną robią torebkę bez klapki z taką pętelką, pokażę teraz, jak ją wykonać. I musi być ona w ściśle określonym miejscu. Teraz odwróćcie sobie Wasze torebki, popatrzcie, gdzie jest środek i pętelka musi być zrobiona dokładnie w oczku ścisłym na środku tyłu. To jest dokładnie to miejsce. U mnie to jest to miejsce, chociaż ja zaraz to spróję, tylko pokażę Wam, bo w przypadku torebki z klapką czy plecaczka z klapką nie ma potrzeby tutaj robić pętelki, ale o co chodzi? Po prostu zanim zrobicie oczko ścisłe, po zrobieniu czterech półsłupków nawijanych, ostatniej muszelki przed pętelką, wyciągamy taką długą pętelkę na długość, którą preferujecie. U mnie pętelka, być może Wam się akurat przyda ta informacja, ale to może być kwestia bardzo indywidualna. U mnie ta pętelka w tym przypadku, zobaczcie, ma No ile ona ma? No mniej więcej sześć i pół centymetra, siedem, sześć, siedem centymetrów, ale możecie zrobić krótszą tą pętelkę. Wszystko zależy od tego, gdzie umieścicie guzik. I teraz odwróćcie sobie, odwróćcie sobie robótkę, popatrzcie, czy lepiej będzie, jeżeli guzik będzie niżej, jeżeli będzie wyżej. Jeżeli wyżej, no to ta pętelka musi być krótka. Jeżeli niżej, nieco dłuższa. Musi, chodzi o to, żeby po prostu tutaj pętelka nam całkowicie zaciskała torebkę i ja to tak zrobiłam. Ona musi całkowicie zaciskać torebkę. Chodzi o to, żeby nie było takiej sytuacji, że o, zobaczcie, w ten sposób będzie na wpół otwarta torebka, żeby po prostu jakiś tam złodziejaszek nam czegoś nie podkradł jej w, w tej torebce w kolejce albo w środku transportu publicznego. I to jest tylko jeszcze taka kwestia, którą trzeba zaplanować. A więc tak, przymierzcie guzik, zastanówcie się, ile centymetrów musi mieć wasza, mniej więcej. Nie jest to tak idealnie określone, zawsze guzikiem można to jeszcze wyregulować. I teraz wkładamy szydełko do tej dużej pętelki, przytrzymujemy sobie tutaj palcami ją, żeby, no żeby móc zrobić po prostu oczko ścisłe. Pilnujcie też, żeby ona Wam się nie powiększała, bo tutaj kiedy ciągniemy, to ona się powiększa, a więc tak w miarę ścisło pilnujcie tego miejsca. Musi być też kontrola nad niteczką tu. A więc tak, przytrzymuję moją pętelkę, tu trzymam, żeby się ona nie powiększała i jakby nigdy nic, <clears throat> przepraszam, robię oczko ścisłe, przeciągając przez to miejsce i właśnie przez tą moją rozwleczoną, dużą pętelkę. To miejsce jeszcze jest takie, no, nie za ciekawe, troszkę brzydkie i teraz od razu przytrzymujemy tutaj, żeby nam się ono nie poluźniło. Tu od razu robimy nawinięcie i robimy ostatnią muszelkę. O, przytrzymujemy. Poćwiczcie sobie, naprawdę to może tak wyglądać tylko groźnie. I robimy ostatni, ostatnią muszelkę składającą się z czterech półsłupków nawijanych. I zaraz ja zrobię i pokażę Wam, co mi tutaj wyszło. Trzy, cztery I doszłam już do początku rzędu. I zobaczcie, pętelka jest gotowa, ale osoby, które robią właśnie tą wersję, muszą jeszcze zrobić oczka ścisłe, wykończeniowe, tak jak tutaj u mnie. I te oczka ścisłe, one jeszcze bardziej usztywnią górę torebki, nieco ją ściaśnią, jeszcze bardziej nieco ściaśnią, ale też sprawią, że to miejsce tutaj, które no nie wygląda tak atrakcyjnie, jest takie rozwleczone to miejsce i one się, zobaczcie, wyciąga. Że to miejsce y, zacieśni nam tą pętelkę i ona będzie prawdziwą pętelką. Także teraz osoby, które robią tą wersję torebki, na samym, samym końcu wykonują jeszcze naokoło rząd oczek ścisłych, czyli wbijamy się pod dwie pętelki, czy to jest półsłupek i wykonujemy oczko ścisłe, czy to jest właśnie oczko ścisłe. Po kolei przerabiamy nasz rząd już takim ostatnim, właśnie tu zrobiłam w oczku ścisłym. Później pamiętajcie, żeby każdy półsłupek przerobić oczkiem ścisłym naokoło i jeżeli już dojdziecie tutaj do tego miejsca, to postarajcie się wszystko ściaśnić, ale może ja jeszcze do Was tutaj wrócę i pokażę. Także za momencik dojdę naokoło do tego miejsca oczkami ścisłymi. Jestem w miejscu pętelki, przeszłam oczkami ścisłymi naokoło. Powiem Wam tak swoją drogą, że bardzo fajnie też taki workoplecak wygląda. Młodzież lubi nosić teraz takie workoplecaki. Być może Wasza córka nastoletnia albo wnuczka zgodzi się na taki szydełkowy workoplecak. Kto wie, może też jest taka opcja. I teraz jak tutaj sobie poradzić? To miejsce bardzo brzydko się rozwlekło. Teraz ciągniemy pętelkę, ściaśniamy ją i jakby nigdy nic przerabiamy oczkiem ścisłym to miejsce. Ale musi być, słuchajcie, ściśnięte. Omijamy, najlepiej jest ominąć to miejsce i przejść od razu do pierwszego półsłupka, a to miejsce przytrzymać tutaj pętelkę, żeby nam nie przeszkadzała już więcej. I zobaczcie, jest zrobiona już zwarta pętelka, ona nie będzie się rozciągać.
I tak wygląda ten mój sposób. Ja przejdę oczkami ścisłymi do początku rzędu i powiem Wam, jak to zakończyć. Tutaj powstał mój, moje pierwsze oczko ścisłe. To jest dokładnie to miejsce. I ja zakańczam w ten sposób. Wbijam się szydełkiem od tyłu, nakładam pętelkę na szydełko i wyciągam do tyłu pętelkę, aby tam zrobić jeszcze jedno oczko ścisłe. Mocno zaciskam i odcinam swój, e, swoją przędzę. Tak jest w przypadku tych torebek bez klapki. Ja nie odcinam, bo zaraz to wszystko, co zrobiłam, spruję, ale chciałam Wam po prostu pokazać, jak ta pętelka teraz ona się tu prezentuje. U mnie jest na środku w miarę. Guzik musiałabym przyszyć gdzieś tutaj ewentualnie, żeby, żeby właśnie tam mi nikt nie, nie grzebał. No i tak to wygląda. A teraz dla osób, które robią klapki, ta informacja była zupełnie niepotrzebna, bo Wy oczka ścisłe dopiero będziecie robić na samym końcu po zrobieniu klapki. One też tutaj będą, ale na samym końcu już jak zrobimy całą klapkę i, i, i wszystko już będziemy mieli gotowe, wtedy wykonamy oczka ścisłe. A więc ja sobie tu spróję i dojdę do Was do miejsca, w którym połączę rząd muszelek, ostatni rząd składający się właśnie z czterech półsłupków.